Witam w kolejnym bardzo króciutkim filmiku z Blue Moon Franka Bocleta. Jest to niszowy zapach, jest to ekstrakt. Przez dłuższy czas był niedostępny w Polsce. Jest to ta seria, z której jest na przykład moje ciasto rabarbarowe Woodstock. Powiem szczerze, to nie pierwszy raz, kiedy nuty mają się nijak do tego, co ja odczuwam na swojej skórze. Na przykład Woodstock nic by nie zapowiadało owego ciasta rabarbarowego, a tutaj bardziej się spodziewałam takich motywów zielonych po nutach, a one są na mnie bardziej takie upojne, gęste, dosyć miodowe, kwiatowo-miodowe, zielono-miodowe, ale faktycznie ta miodowość jest mocno zauważalna. Z tej serii miałam jeszcze, ale wykończyłam, wyzerowałam, <laughs> chociaż głównie robiąc odlewki, bo na mnie było za słodkie. Angie, śmietankowa figa. Jak poznawałam zapach, to była taka śmietankowa figa z zielenią, natomiast z czasem ten zapach głównie zaczął być śmietankowy i to w takim wydaniu, który mnie zaczął swoją ciężkością i słodyczą męczyć. Jednak bardziej mi pasuje śmietankowość, gdy jest czymś przełamana. Tam była przełamana, ale do pewnego momentu.